Dzień dobry i szczęść Boże. Witam bardzo serdecznie we wtorek dwudziestego czwartego czerwca. Moi kochani, <laughs> ten dzień, ta data dwudziestego czwartego czerwca osobiście yy, kojarzy mi się z zielonym światłem na pływanie, na kąpanie, na wyjazdy nad wodę. Dlaczego? Dzisiaj jest uroczystość Jana Chrzciciela i według tradycji takich ludzkich to właśnie ta uroczystość rozpoczyna jak gdyby sezon yy, wyjazdów nad wodę, gdzieś nad jeziorko, nad jakąś rzekę, nad morze. I, i od tego dnia, od dwudziestego czwartego czerwca już oficjalnie można się kąpać, ponieważ jak gdyby Jan Chrzciciel uświęca wody, już jest bezpiecznie. Ja pochodzę z Tomaszowa Mazowieckiego, obok nas jest Zalew Sulejowski i pamiętam jak dziś, właśnie te lata, kiedy byłem jeszcze dzieckiem, młodym człowiekiem, yy, koleżanki, koledzy mogli jechać nad wodę, kąpać się, jak już było ciepło, jak były pierwsze upały, a u nas w domu mama mówiła, pamiętajcie, dopiero po dwudziestym czwartym czerwca można pojechać nad zalew, można pojechać na kąpanie się, pływanie, bo wtedy Jan sprawi, że wody będą bezpieczne i wtedy macie zielone światło. Wcześniej nie wolno. No właśnie. Taki miałem rys w domu, takie wychowanie. I moi drodzy, tak mi się właśnie zapamiętał ten Jan Chrzciciel, który otwiera sezon na wyjazdy takie właśnie rekreacyjne, gdzie jedziemy nad wodę, by się kąpać, pływać. Daje bezpieczeństwo Jan Chrzciciel. Ale moi drodzy, tak naprawdę postać Jana Chrzciciela jest o wiele bardziej poważna i nawet dramatyczna. I za chwilę właśnie o nim, o tym wielkim proroku chcemy powiedzieć. Na dzisiaj mamy Ewangelię z pierwszego rozdziału Łukasza, wersety od pięćdziesiątego siódmego do sześćdziesiątego szóstego, a później jeszcze dodany werset osiemdziesiąty, czyli ostatni werset już pierwszego rozdziału. Wszystkie one mówią o historii Jana Chrzciciela. Moi drodzy, my znamy Jana Chrzciciela jako takiego <clears throat> proroka radykalnego. On zapowiada przyjście Mesjasza. On w ogóle jest kuzynem Jezusa. I zanim Jezus zaczął publiczną działalność, to już Jan Chrzciciel działał na pustyni. Był taki właśnie nie tylko radykalny, ale taki troszeczkę dziki. W samym ubiorze, ubrany w skóry w wielbłądzie. Jadł szarańcze. No wychował się właśnie w jaskiniach pustynnych. I za chwilę o tym powiemy, dlaczego on tam trafił, dlaczego taką miał ciężką młodość i nawet dzieciństwo. Tak więc znamy Jana Chrzciciela <clears throat> jako tego wielkiego proroka, radykalnego, nawołującego do opamiętania. I później przez to właśnie się naraża i zostaje ścięty przez swój radykalizm. Ale Ewangelia dzisiejsza mówi o jego narodzinach i wyjaśnia, dlaczego Jan Chrzciciel był taki dziki, dlaczego był taki szorstki. Moi drodzy, pierwszy rozdział Łukasza, serdecznie zachęcam, aby otworzyć Biblię i przeczytać sobie tę historię od początku. Jest tam opisany cud, że dwoje ludzi, Elżbieta i Zachariasz, byli już w podeszłym wieku, a całe życie modlili się o potomstwo, nie mogli mieć dziecka i nagle tam dochodzi do boskiej interwencji i anioł przepowiada Zachariaszowi, tak, że będziesz miał za rok już dziecko, syna. Zachariasz przyjmuje to niestety z niedowierzaniem tę informację, za co traci mowę na okres jednego roku, na, na okres do urodzenia dziecka, bo faktycznie dziecko się poczyna w łonie Elżbiety, już niby bezdzietnej, podeszłej w latach kobiety. Tak więc jest cud poczęcia dziecka. Później dziewięć miesięcy ono rozwija się w łonie Elżbiety, tam przychodzi Maryja po trzech miesiącach i te pół roku pomaga swojej krewnej ogarnąć dom, może gotować obiady właśnie dla Zachariasza, bo Elżbieta, staruszka w ciąży, no już nie jest w stanie. I rodzi się Jan Chrzciciel. Z narodzeniem samym Jana Chrzciciela znowu jest cud, ponieważ tata odzyskuje mowę. I, i wszyscy się dziwili. Jest taki komentarz napisany właśnie u Łukasza, że wszyscy byli pełni zdumienia i dziwili się tym znakom i mówili, pytali między y, sobą, kim będzie to dziecię, bo istotnie ręka pańska była z nim. Właśnie to jest narodzenie Jana Chrzciciela. Ale moi drodzy, yy, później, po tym jak już przyszedł na świat Jan Chrzciciel, to yy, wiecie, trzy sześć, sześć miesięcy później w Betlejem narodził się Jezus. I w związku z narodzinami Jezusa Chrystusa, Mesjasza naszego, Herod, król, wzbudził prześladowanie, chciał zabić tego nowonarodzonego Mesjasza, a nie wiedząc, gdzie dokładnie jest, kazał zabić wszystkich nowonarodzonych do drugiego roku życia chłopców w tym regionie Betlejem, w promieniu dwudziestu kilometrów. A miejscowość, w której narodził się Jan Chrzciciel, Ain Karem, jest tylko osiem kilometrów od Betlejem. Dlatego i Jan Chrzciciel był narażony właśnie na ten dekret króla, na śmierć. I moi drodzy, tak jak Jezus, wiemy, ucieka ze swoim opiekunem Józefem, z mamą Maryją do Egiptu, no i yy, unika śmierci, jest ocalony. Tak samo i Jan Chrzciciel też pod natchnieniem Ducha Świętego Elżbieta bierze dziecko i ukrywa je w pewnej grocie. Wychodzi z domu, do którego już nigdy nie wracają. A Zachariasz w tym momencie, kiedy Elżbieta zabiera dziecko do jaskini, idzie na swoją służbę kapłańską do Jerozolimy, aby tam parę tygodni pracować w świątyni. I kiedy przychodzą żołnierze zabić właśnie te, tego chłopca, dowiadują się, że już po prostu się gdzieś zmyli, uciekli. Idzie do, idą żołnierze do świątyni, pytają Zachariasza, ojca, gdzie jest to wasze dziecko, bo wiem, że się urodziło, wiem, że jest w tym przedziale zero dwa, musi być zabite. I on, nie, no nie niestety, staje w obronie dziecka. To jest wspaniały teraz przykład Zachariasza, ojca, który oddaje życie za swoje dziecko, ponieważ on, nie zdradzając tajemnicy, gdzie żona Elżbieta przechowuje małego Janka, sam zostaje zabity w świątyni. Moi drodzy, tak kończy Zachariasz. No i Elżbieta, już wdowa, staruszka z małym dzieckiem, po kilku latach też odchodzi. I Jan Chrzciciel, zobacz, mając parę lat, zostaje bez rodziców. Jan Chrzciciel zostaje sierotą. Zostaje, jak mówi tradycja, wychowany w jaskini jako małe dziecko, później jako młodzieniec tam dorasta też, dlatego ma ten rys dzikości, rys radykalizmu, rys właśnie osoby, która nie otrzymała tego ciepła, przytulenia i wsparcia od taty i od mamy, bo rodzice zostali po prostu zabrani w tym czasie, kiedy on był małym dzieckiem. I zobacz, ta, to jest rys dramatu Jana Chrzciciela. Sierota, trudne warunki, Jaskinia, pustynia. Tu się wychowywał. Tu nie było miękkiego dywanu i zabawek. Taki był Jan Chrzciciel. Miał trudne dzieciństwo. Nie miał taty i nie miał mamy, kiedy dorastał. I osiemdziesiąty werset pierwszego rozdziału mówi, że właśnie na pustyni przebywał Jan, napełniając się duchem, umacniając się w wierze, w swojej misji, aż do czasu ujawnienia się przed Izraelem. Czyli jak już był dorosły, jak już Bóg mu powiedział, dobra, idź głoś, przygotowuj ścieżki dla Mesjasza. Czyli całe dzieciństwo, całą młodość on tam spędził w takich trudnych warunkach, bez rodziny. Moi drodzy, i to tłumaczy Jana Chrzciciela. Dlaczego był, jaki był, dlaczego tak głosił, jak głosił. Moi drodzy, kończąc, yy, chciałbym, aby ta postać Jana Chrzciciela była nam bliska. <laughs> Nie żebyśmy ją kojarzyli, że on daje zielone światło, że można się kąpać teraz w zbiornikach wodnych, w rzekach i jeziorach, ale że yy, jest nadzieją dla tych, który, którzy mieli trudne dzieciństwo i trudną młodość. Dla tych, którzy stracili rodziców, którzy doświadczają jakiejś pustki, samotności, braku, tęsknoty za bliskimi, za rodziną. To Jan Chrzciciel jest patronem takich osób i towarzyszem. I zobacz, w tym trudnym kontekście wzrastania, wychowania, życia, on umacniał się w miłości do jedynego Ojca, do Boga. Z Nim nawiązał niesamowicie mocną relację. Taką aż dostał dary prorokowania. On słyszał głos Boga i przemawiał później w imieniu Boga. Mówił to, co usłyszał od Boga. Czyli taki trudny kontekst życia i taka samotność nie tylko wpływa na taki radykalizm życia, ale też na klarowność i czystość słyszenia Boga, kontaktu z Nim. Niech Jan Chrzciciel będzie patronem, pocieszycielem i y, towarzyszem wszystkich, y, którzy doświadczają brak mamy, taty, y, czy mają trudne warunki życia przez samotność, przez może y, brak środków y, materialnych. Niech Jan Chrzciciel będzie towarzyszem dla takich osób i, i przykładem, że chociaż tu brakuje w tej sferze ludzkiej pewnych rzeczy, to w sferze duchowej, boskiej jest obfitość. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.